Szefowa brytyjskiego MSZ: Poszerzymy zakres sankcji na Rosję. Szefowa brytyjskiego MSZ: Poszerzymy zakres sankcji, oligarchowie Putina nie będą mieli gdzie się ukryć. Wielka Brytania w tym tygodniu opublikuje nowe prawo poszerzające zakres sankcji, które mogą zostać zastosowane wobec Rosji, by powstrzymać agresję na Ukrainę, powiedziała w niedzielę minister spraw zagranicznych Liz Truss. Oligarchowie Władimira Putina nie będą mieli gdzie się ukryć, dodała. To, co umożliwia nam to prawo, to uderzenie w znacznie szerszy wachlarz celów. Nikt nie może myśleć, że będzie odporny na te sankcje, zaznaczyła Truss na antenie stacji Sky News. Dodała, że sankcje mogą zostać zastosowane wobec każdej firmy powiązanej z Kremlem, a wspierający prezydenta Władimira Putina i rosyjskie państwo oligarchowie nie będą mieli gdzie się ukryć. To nie będzie łatwe dla Rosji, podkreśliła Truss. Zapytana o to, czy sankcje będą również umożliwiały zajęcie nieruchomości rosyjskich oligarchów w Londynie, odpowiedziała, że nie jest to wykluczone. Truss nie wykluczyła również możliwości wspierania przez Wielką Brytanię ewentualnego partyzanckiego oporu Ukraińców po rosyjskiej inwazji. Podkreśliła, że Londyn już dostarcza Kijowowi wsparcie wywiadowcze oraz wysyła broń. Rząd będzie rozważał każdą możliwość, zaznaczyła. Szefowa brytyjskiej dyplomacji zapewniła również, że w wypadku ewentualnej wojny Ukraińcy będą ciężko walczyć i nie poddadzą się łatwo. To będzie bardzo, bardzo trudne dla Rosji, akcentowała Truss.